Za każde zabójstwo staję się innym mordercą w G T A pięć. Po dokonaniu ponad dwóch zabójstw mogę zmienić się na innego mordercę, ale twist jest jeden. Jeżeli zostanę w jakikolwiek sposób złapany, odcinek się momentalnie kończy. Siemano widzowie, Dzik z tej strony, witam w kolejnym odcinku i dzisiaj zaczynamy Ghostface'em. Zobaczcie, jaka pełnia księżyca i mam już swoje pierwsze ofiary, bo widzowie, dzisiaj co dwie ofiary zmieniamy sobie tutaj postać. Zobaczcie, moi drodzy, że jest już pierwsza ofiara i ja do niej zadzwonię. Bo każdy z naszych morderców ma super umiejętność, a pierwszą umiejętnością Ghostface'a jest stalking. Co to oznacza? Że mam numer do każdej osoby, którą po prostu śledzę. Patrzcie, to wyciągnął telefon tam.
Halo?
Halo.
Kto dzwoni?
Jesteś przed domem, widzę cię.
Skąd to wiesz, wieśniaku?
Nieważne.
Wszystko jest ważne.
Sprawdzimy się.
No to chodź na gołe pięści. Dawaj, czekam na ciebie. <laughs> Wieśniak.
Powiedz mi tylko, jak się bawisz dzisiaj?
Super, wygra lepszy, no to chodź, schodzę na dół. Dawaj, no dawaj, czekam.
Dobra widzowie, w takim razie sprawdźmy się. Schodzę tutaj na szybkości i pójdziemy go załatwić, tego gościa. Zobaczcie to. Ja po prostu ostentacyjnie jak Ghostface wybiegnę na gościa z nożem i będę miał to w dupie. To chodźcie, sprawdzimy. O, widzowie, unik! Unik, ha! Mam go!
Kurwa.
Dobra, pocięliśmy gościa elegancko. I teraz tak, kto jest w tym domu? Koleżanko!
O Boże, o Boże!
Koleżanko!
Zostaw mnie! Zostaw mnie, proszę!
O Boże, widzowie, policja tutaj przyjechała? O nie, o nie, policjant! Mam go! Cholera, widzowie, musimy zacząć uciekać! Narobiliśmy ciężkiego bigosu! A, przywalę w niego! Przejechałem go! Uciekła nam ta baba! Musimy ją też złapać, to była chyba jego jakaś dziewczyna albo nie wiem, siostra! Musimy ją strakować, widzowie. Mimo to mógłbym już zmienić się na następną mordercę, ale nie zabiłem drugiej osoby i chciałbym to dokończyć jako Ghostface. Moi drodzy, akurat jeżdżę i dzwonię do tej kobiecinki, która nam uciekła. Zobaczcie to, postaram się do niej dodzwonić. Ghostface ma idealną moc stalkingu, zaraz ją wystalkujemy. Patrzcie to, odpalam wideo. Oho, widzowie, patrzcie to, patrzcie to. Ona jedzie gdzieś autem. Hej, koleżanko. Halo. Dobra, widzowie, ona jest na Mirror Parku gdzieś. O, widzowie, to jest policjant! To był policjant, to był policjant, to był policjant, to był policjant! Jedziemy na Mirror Park, jej telefon jest na Mirror Parku. Widzowie, jestem na Mirror Parku, zobaczmy, gdzie oni są. Szukamy jakiegokolwiek radiowozu, gdzie może być ta kobieta. Musimy ją po prostu dopaść. Tak samo jak policjanta, który z nią jedzie. I wtedy będę miał zaliczone wszystko. Będę bez świadków. Najprawdopodobniej policja już wie, widzowie, o Ghostface'ie, więc zostaw łapę w górę i suba. Patrzcie to, jeżdżą tu dwa radiowozy. To nie jest ten chyba. To nie jest ten radiowóz. Nie, to jest ten radiowóz, to jest właśnie ten radiowóz. Dobra, widzowie, jadę za nimi. Dzwonię do nich, dzwonię do nich. Dzień dobry. Komendant z tej strony, proszę zjechać na pobocze.
Słucham?
Inspekcja.
No.
Dobra, widzowie, zadzwoniłem do niego. Patrzcie, nie widać mnie, nie widać mnie, jak tu siedzę. O Boże, nagle tu jest dużo radiowozów.
Przejmujemy ją, proszę oddaj mi ją i jadę z nim już na komendę.
Patrzcie to.
Chodź, chodź, opowiesz wszystko, co się dzieje. Chodź, chodź.
Ej, co tu się dzieje? Dobra, teraz muszę wjechać w nich. Chodź tu!
Siadaj do... O cholera! L S P D!
Dobra, widzowie.
Na glebę!
Nie!
Na glebę!
O,
O nie, widzowie. Muszę ich wszystkich zanurzować. Gdzie ona jest, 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 gdzie ona jest? Cholera! Ucieka tam. Cholera, ostrzeliwywują mnie! Ona tam jest, widzowie. To nie jest ona! To nie jest ona! Gdzie ona k***a jest, widzowie?
Zatrzymaj się, wysiądź.
Ja pierdzielę, mam przewalone. Patrzcie to. Backflip i zdupcam z buta. No szybko wychodź z tego auta! No wychodź! Dobra, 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 zdupcam, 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 zdupcam. Oni tędy chyba przejść nie mogą. Jest bramka. Mam ją, widzowie, mam ją, mam ją, mam ją, mam ją, mam ją, ale zadyma jest. Chodź tu!
o, nie, nie, zostaw mnie.
Mam ją! Nie, nie, czemu nie mogę jej ściachnąć?
Pomocy.
Mam ją! Widzowie, ale tu jest emocji na starcie tego odcinka! Zdupcam i w tej chwili, widzowie, jestem Billim z piły! Jako kolejnym naszym mordulcem, ale zanim wam powiem, co tutaj się tak naprawdę dzieje, to wydostańmy się stąd. Zróbmy to, nie wiem, tym wanie. Policja nadal szuka Ghostface'a. <laughs> Ale mamy następnego mordulca. Moi drodzy, jestem już w innym miejscu, czyli na Paleto Bay. A ze mną jest świnia, widzowie, czyli nasza kolejna super umiejętność naszego mordercy. Mogę przyzwać po prostu bardzo mocnego bodyguarda. Ja sam jestem mega cienki. Zobaczcie, jestem niski, prawda? Moją umiejętnością jest ta świnia, która jest dozbrojona w naprawdę dobrą broń, ale żeby to było mało, nie ma problemu w tym, żebym stał się większym ich koszmarem. Dlatego, widzowie, zróbmy to. Im większy jestem, tym bardziej wolno się poruszam i tym mniej mam H P.
Słuchajcie mnie, szeryfi. Nie próbujcie strzelać do moich ludzi. Zabunkrujcie się w środku. Rozpoczęła się pierwsza gra i najprawdopodobniej wasza ostatnia. Chciałbym, żebyście otworzyli drzwi i pokazali, ile tak naprawdę was jest w środku. Nie próbujcie robić nic głupiego, bo zginiecie.
Dobra, widzowie, teraz wracamy do normalnej postaci. Dobra, widzowie, zobaczcie, jakim jestem teraz knypkiem. To było naprawdę mocne. Dobra, świnko, zaczniemy teraz grę. Widzowie, robię coś ryzykownego, wejdę tam i jeżeli mnie ostrzelają, to po prostu odcinek się skończy, ale jak nie, to świnia będzie mi musiała ratować. Uwaga!
Co to za karzeł?
Opuść to miejsce, powtarzam.
Uwaga! To nie są żarty. Jeżeli ktoś do mnie strzeli, wysadzimy cały komisariat. Jeżeli nie podporządkujecie się, oczywiście. Na zewnątrz czeka seryjny morderca z bronią. Ja jestem tylko lalką. Nie możecie mi nic zrobić.
Wydaj go nam, puścimy cię wolno.
Nie jestem człowiekiem. Od teraz liczymy trzydzieści sekund. Ma was zostać w pomieszczeniu trzech. Gra się rozpoczęła, wyjścia są pobarykadowane. Dobra, widzowie, a teraz wlećmy tam na niewidzialność. Zobaczmy, co oni będą robić. Czy oni zaczną się wystrzeliwywać? Nie, pewnie będą szukać jakiegoś wyjścia, widzowie, stąd. Ja mogę zawsze zawołać świniaka. <laughs> Widzowie, patrzcie to ziomka, on kucaj.
Ja tego po prostu nie rozumiem, to jest proste.
Oho, ktoś kogoś zabił.
Oni strzelają?
O, widzowie zaczęli strzelać między sobą. Patrzcie to, jeden zginął. Drugi, trzeci, czwarty. Gratuluję zwycięzcom pierwszej kategorii. Możecie wystąpić i zawalczyć o życie ze mną. Teraz, ilu was zostało przy życiu?
No. Dwóch chyba.
Dwóch. Świnia zdecyduje, kto przeżyje. Ja uciekam. <laughs> Dobra, widzowie, naślimy świnie. Zobacz to. O nie! Zabij ich wszystkich. Nasz bodyguard. On wjeżdża na nią z nożem, widzowie. Co jest grane? O Boże, ale to jest zadyma! Rozwaliliśmy całe szeryfostwo. Ale skoro zabiłem tyle osób, to powinienem być nowym mordercą. Tak się, widzowie, też składa, bo zostałem Jasonem, który jest super odporny. Naprawdę. Wręcz bym powiedział momentami nieśmiertelny. A co najlepsze, ma termowizję w oczach, widząc swoje wszystkie ofiary. Dlatego, widzowie, znajdźmy kogoś na odludziu. I do tego posłużmy się wozem szeryfa, bo on będzie wzbudzał, moi drodzy, dobre skojarzenia. Widzowie, patent jest taki, że gdzie można upolować jedną z dwóch potrzebnych ofiar dla Jasona? Oczywiście, widzowie, w lesie. Wystarczy, że znajdziemy kogoś takiego tutaj. I moi drodzy, odpalmy naszą super umiejętność termowizyjną. Widzowie, widzę na termowizji naszą jedną z dwóch ofiar? Może to nie są ofiary, ale warto by było się temu przyjrzeć. Pobiegnę w tamtą stronę, zobaczcie, jak ja się świecę na termowizji. To jest to, co widać, a to jest to, co widzi Jason. I tak, tam jest, widzowie, ktoś. Widzę jakiegoś typa. Tak, widzowie, jest na drodze. Okej. Uuu, ale też widzę kogoś, kto chyba zmierza w moją stronę. Mam dwie osoby. Pytanie, którą będę mógł lepiej zabić. Tamta jest w ruchu. Zabawmy się, widzowie, w Predatora. Widzowie, no tam jest gość, ale ja wolę chyba zająć się tym typem. Patrzcie, to gościu sobie spaceruje i nie wie, że jestem tuż za nim. Wchodzi do ciemnego tunelu i jeszcze nie wie, widzowie, że teraz go zaatakujemy. Chodź tu. Chodź tu!
Hej, hej, hej!
A! O, widzowie, ale go przycinam! I mamy naszą ofiarę, widzowie, pierwszą. Totalnie bez świat. Znajdźmy kolejne jakieś zgrupowisko. Może tym razem więcej osób? Moi mili, jaka jest, jaki jest problem? Znalazłem dużą grupę osób, zobaczcie na termo. Widzowie, są minimalnie trzy osoby w środku. I myślę, że możemy się nimi zająć. Zobaczcie, jak idziemy dumnie tam. Jedyna rzecz, której boi się Jason, to jest ogień, więc jeżeli na ogień nie trafimy, to będzie okej. Ja już włączyłem termo. Zobaczcie, to tam ktoś jest. Kim są ci ludzie? Co to jest, widzowie, za chata? Przyklonimy się tutaj, siedzę w krzakach i jest jakiś gościu. Myślę, że można by go sprzątnąć. Hmm? On idzie do jakiejś szopy. Zobaczmy to. Spalił tą szopę. Hej! Aj! Ej! Kim ty jesteś? To jest, widzowie, kim on jest? Czemu on podpalił szopę? Co jest, widzowie? Nasza po... Zakrwawiona piła. Gość chyba chciał spalić do wody. Widzowie, chyba trafiłem na większych gości. O, patrzcie to. Tu są ludzie w środku. Widzowie, to jest jakaś melina. Biorę siekierę na nich. Wywalmy te drzwi z siekiery. Halo! Nie ma tu nikogo? Widzowie, to były trzy osoby. Co jest, widzowie? Trup tutaj leży. Yo, co jest grane? Co to jest za miejsce? Słyszę jakichś ludzi. O, widzowie, to są jacyś mordercy. Trafiłem do jakiejś chałupy morderców. Chcą podpalić tą chałupę. O nie, widzowie! Jason jedyne, czego się boi, to ognia. Jeżeli dotknie mnie ogień, widzowie, jest pograne. O Boże, tu są części jakiegoś typa. Podpalili mnie. Widzowie, kwestia czasu, zanim się spalę. Co jest tutaj? Na do... O, nie przejdę tędy. Tam jest coś ukryte. Cholera. Muszę wyjść. Albo? Widzowie, jestem od drugiej strony. Dobra, ej, wchodzę gdzieś. Ja pierdzielę, pogubiłem się w tym domu. O nie, to się wszystko zaczyna palić. Wybijam okno. Pierdzielę. Jestem na zewnątrz. Ale oni sobie, widzowie, przegięli. Gnoje, zaburzyliście mój sen! Mordercy!
Stój!
Widzowie, on do mnie wymierzył z broni, a dobrze wiecie, że chwilę temu byliśmy Billim. <laughs> Czy on myśli, mógłbym na niego użyć emki, którą mam z szeryfa, albo Mołotowa, ale po prostu pójdę do niego powoli. No.
Odejdź, odejdź, odejdź. Co jemu zrobiłeś? Odejdź.
No dawaj, strzelaj!
Nie, nie, odejdź.
Strzelaj! Policja, no nie mam na ciebie czasu, debilu!
O!
O, widzowie, do... Nie spalił się! Chodź tu! Chodź tu!
Nie.
A!
O, o.
Dobra, widzowie, mamy go! O Boże, szeryfi i... O nie! Dobra, to teraz się zabawmy z nimi, widzowie!
Zatrzymaj się, bandyto.
Chodź tu! Drugi! Trzeci!
Zatrzymaj!
Mamy ich! Widzowie, Jason jest tak naprawdę powalenie kuloodporny!
Wsparcie, wsparcie! Krwawie, pomocy!
Przyjdź sam, albo cię zabiję!
Zero, ała!
O, widzowie, został jeszcze jeden. Podnieśmy po prostu broń po szeryfie i załatwmy go w stary, dobry styl! A, widzowie! Mamy go! Jeszcze dobijmy ich. O, wow. Ale widzowie, te głosy broni. To wygląda naprawdę mocarnie. Połóżmy tamtego. I takim oto sposobem jesteśmy Terrifierem. I widzowie, Terrifierem uderzymy w nocy. Widzowie, jak to nasz Terrifier, nie obchodzi mnie to, czy ktoś mnie rozpozna, więc identycznie przyjmuję inicjatywę. I moi drodzy, jakie mamy supermoce jako Terrifier? Hmm, niewidzialność, fest dużo broni oraz dobry humor. <laughs> To jest na pewno to, co przynosi ta postać. Widzowie, ja już tutaj widzę pewnego delikwenta, więc będziemy musieli się z nim uporać. Kuźwa, jest napad na sklep.
Dobra, biorę tą kasę. Dawaj, trzymaj go, trzymaj go.
Nawet się nie rusz, nie ruszaj się nawet.
Oho. Patrzcie to, ja wchodzę tu sobie normalnie.
Co to kurna jest?
Bierz to, bierz to, bierz to.
Dobra, widzowie, dobra, patrzcie to, co robię,
Druga kaseta.
W sklepikę.
patrzcie to, co robię.
Co to?
To jakiś idiota jest.
Oni opierdzielają tu kogoś. Idę to zakładnika zwiążę, mam pomysł.
Co ty?
Zabijamy świadka czy nie?
Ta, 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 bierz.
Dobra, dobra.
O, będą mnie próbowali zabić, widzowie. Ja sobie chodzę między nimi.
Czy ty...
Patrzcie to.
Należy. Co?
Co to?
Dobra, on jest jakiś chory. Uciekamy?
Dobra, patrzcie, patrzcie teraz to, patrzcie teraz to.
No tak, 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 uciekamy.
Stać!
Ej, ej! Ej! Stary, wróć!
Teraz wy jesteście moimi zakładnikami.
Nas jest dwóch.
Czy ty?
A ja mam rakietnicę i wysadzę zaraz to.
Jesteś sam.
Nie.
Jesteś sam, mogę w każdej chwili strzelić.
Raz, dwa, trzy, odpalam rakietnicę!
Co?
Odłóż broń.
Dobra.
Wszyscy na kolana.
Dobra.
Kładź się.
Spokojnie.
Kładź się.
No spokojnie.
Widzowie, i co, co zrobiłby Terrifier w tym momencie? Dobrze wiecie, że mogę ich zabić teraz i pójść na innego mordulca, ale chcę się nim trochę pobawić. Mam tutaj minę przylepną, więc kolega dostaje prezent na...
Nie.
O, dobra, jedną do sklepu, jedną na plecy.
Nie, nie, nie. Nie.
Co to jest?
Spokojnie.
Co to jest?
Wstawaj.
No dobra, wstaję.
Dobra, widzowie, niech on wstaje.
Wstaję.
Odwróć się.
O, odwracam się.
Stary, uciekaj póki możesz.
A, nie uciekniesz już teraz.
A, po ptakach.
Co się...
Dobra, widzowie, związuję ich od razu.
Gdzie jest policja, kurde?
I widzowie, teraz oficjalnie mamy dwóch zakładników z bombą na plecach. Dobra, widzowie, skoro tu mamy dwóch zakładników... A, jeszcze im objawię zasady tego challenge'u. A, to jest challenge. Kto pierwszy opuści sklep, zginie on i jego kolega.
O, chory gościu.
Zapraszam za mną.
Ty jesteś.
Co powiedziałeś?
Że jesteś popieprzonym gościem.
Cicho bądź!
Eee.
Dobra, tak.
Tam na zaplecze.
Dobra.
Oni widzowie z tymi C cztery na plecach chodzą.
Cholera, jaki chory popieprzeniec.
Widzowie, dodatkowo, żeby mieć pewność, że nikt tutaj nie podejdzie, zaminuję to po prostu. Hop, jedna mina, hop, druga mina i trzecia mina. Więc jeżeli net uciekną, to przemienię się randomowo po prostu w momencie odcinka, ale raczej nie będą chcieli. Raczej po prostu ich koledzy jacyś przyjadą i, i tyle, ale nieważne. Lećmy, bo mam kolejny pomysł. Moi drodzy, ja aktualnie jestem na Pacyfiku, którego chyba też ktoś próbuje obrabować. Widzę tutaj stosy gotówki. Ja sobie przyjdę, o, widzowie, cukierasa dam ludziom. A nie ma nikogo, co może oznaczać tylko jedno, że jeżeli jest tutaj napad, to jest on, widzowie, w skarbcu. Dlatego biegniemy do skarbca. O, widzowie, strzały słyszałem. Pewnie zakładników mają na dole. Nie są tu tutaj jacyś napastnicy. Patrzcie, otwarte drzwi. Tak, definitywnie jest napad. Dobra, to ja sobie podłożę tylko, widzowie, tutaj. O, nawet nie muszę podkładać, ktoś już do mnie zaczął strzelać. Słabo, mam pomysł. Przejdę sobie na niewidce tutaj. Zobaczę, gdzie jest nasz koleżka tutaj, który do mnie strzelał. Nie ma naszego sympatycznego koleżki, jest gdzieś chyba na dole. O, tu jest.
Gdzie jesteś?
<laughs> Widzowie, gdzie jestem?
Nie ukryjesz się.
Jestem za nim. Patrzcie to. <laughs> Chodzę, chodzę sobie i w niego, wokół niego biegam.
No nie uciekaj.
Makao i pomakale!
Ja mam jeszcze jedno!
Uno River!
Nie, widzowie! Rozwalam ich! A, po co ja się z wami pierdzielę? Bum! Widzowie! Poddaj się po dobroci, nie będę eskalował konfliktu.
Mm, dobry pomysł.
Tak, nie chcesz ginąć, chodź za mną. <laughs> Widzowie, ale go pod, podporządkowałem pod siebie. Ilu was jeszcze jest?
Tylko my we dwóch, panie klaunie.
A, okej. Okay. To była szybka decyzja. To była szybka i nieprzewidywalna decyzja. Ale narobiłem trochę bigosu. W sumie niepotrzebna mi jest kasa. Uuu, ja mam rajd słotu, widzowie. Uuu, uuu, widzowie. Ej, w sumie zabiłem. O nie, widzowie. Ja w tej chwili powinienem zmienić się na mordercę. Więc widzowie, zobaczcie, co się stanie z ludźmi w sklepie. Widzowie, w tej chwili zakładnicy w sklepie zostali wysadzeni. A my zmieniamy się. I widzowie, Pennywise jest o tyle dobry, że mogę po prostu kogoś opętać, oni do mnie walą. Widzowie, zróbmy to. I widzowie, w tej chwili jestem opętanym słotowcem.
Czeka, włożenie formacja
I co ja zrobię? Ja po prostu wyjdę stąd. Ja wyjdę, jestem jako Pennywise, opętałem gościa. Moglibyśmy teraz zrobić z nim wszystko i widzowie, najlepiej to trzeba byłoby się jakoś go pozbyć. Są, widzowie, wozy tutaj. Oczywiście ukradnę wóz policyjny. Patrzcie, to co jest grane, to jest najbardziej O P mordulec chyba. Mogę po prostu opętywać ludzi. I widzowie, co jest najlepsze? Mogę go kontrolować ile chcę. Jeździ za mną tylko jakiś radiowóz, ale chyba nie goni mnie. Szybko będę musiał się przemieścić, widzowie. Na przykład tutaj. I on mnie już raczej nie powinien widzieć. Chyba jestem, widzowie, clear. Wyłączę światła. Tak, widzowie, definitywnie. Odjechali w inną stronę. Teraz znajdźmy jakiś cel. I przy okazji będziemy musieli pozbyć się tego słotowca, to dajcie mi chwilę. Widzowie, nasz słotowiec był dobrym człowiekiem, wiecie? Ale zakończmy jego, widzowie, cierpienia. O, bo niestety nam się już po prostu nie przyda, prawda? O, bum! <laughs> Ha, Jesteśmy, a nasz jeden policjant został tylko po nim to, więc jeden na dwa i będziemy mogli przemieścić się dalej. Penny jest o tyle ciekawym mordercą, że ma naprawdę fajne umiejętności. Jedyny jego minus ogień i to, że nie jest kuloodporny jak Jason. Moi drodzy, nasz kolejny cel znajduje się gdzie indziej, jak nie na dokach. Mamy grupę robotników i jest tutaj jakiś task, oni sobie to taska robią. Ale co bym mógł zrobić, żeby tu im uprzykrzyć życie? Widzę bardzo fajne narzędzie konstrukcji. Dlatego też, uuu, i widzę też fajnego gościa, który wchodzi tam. O, widzowie, mam pomysł, jak zrobić z tego ich koszmar. Wpierw podpalmy ten dźwig. A w sumie to statek. Na moją postać najgorzej działa ogień. Ale to mi nie przeszkadza, żeby spalić ten statek do końca i zająć się tymi naszymi robotnikami. Zobaczcie, podpalony. Czekamy tylko, aż ogień urośnie. Zobaczcie, to już jeden mnie zauważył, czy nie? Hej, ty! Halo? Nawuję, to próbuję jakoś, widzowie, atencję jakąś zebrać. O, widzowie, statek już powoli płonie. Kwestia czasu, zanim ktoś tu przyjdzie. Mamy go, widzowie, przejmuję kontrolę nad nim. O, widzowie, jestem! Patrzcie to, nic się nie pali. Na pewno?
Jak nie widzi?
Nie, nie widzę tu problemu w tym.
Osuń się!
Dobra, widzowie, co ja mam w ogóle za itemy? Dobra, widzowie, mam młotek, wow!
O matko, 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 słuchaj, słuchaj, słuchaj. Wzywaj straż pożarną.
O gaśnicę nową.
Wzywaj straż pożarną.
Tak, wzywam właśnie straż. Słuchajcie, uczyli mnie na takie wypadki.
Jesteś radiooperatorem. No to bardzo dobrze, to dzwoń.
Ja ra ra radiooperatorem?
No tak, dzwoń, dzwoń, bo policja, wszystko, wszystko. Musisz wejść na dźwig do radio.
Chyba jestem na dwójce?
Jest zasięg lepszy, bo jest wyżej.
Na dwójce jestem, dobrze?
Wejdź na radio, tam jest radio, za którym, za pomocą którego wezwiesz e, straż, straż.
Dawać, dawać wsparcie, wsparcie na dźwig, na dźwig, halo.
Potrzebujemy policję oraz straż na miejsce.
To we, wejdź na dźwig na górę.
Na dźwigu jest satelita, na satelita
Na górę.
Tak.
jest tam.
Ruszaj tę dupę.
Ja pierdzielę, widzowie, ja mam wejść na dźwig teraz?
Starlinki, Starlinki.
No dobra, to jest okej, dobra, wchodzimy na dźwig, widzowie.
Szybciej, szybciej!
Dawaj, dawaj,
Nie ma czasu, nie
Ja pierdzielę, co tutaj
dawaj, będziesz
ma czasu.
się stało? Przejęliśmy kontrolę nad typem. Ale on ma przewalone. On zaraz, widzowie, sobie spadnie z tego dźwigu chyba. Dobra, widzowie, jestem i wiecie, co ja bym zrobił? Wezwijmy policję i straż. Policja, straż, potrzebna. Kontenerowiec się pali. Patrzcie, jak się spalił cały.
To mógłbym prosić więcej jeszcze szczegółów.
Przyślijcie policję.
Nie, nie. Dobra, pomóż mi.
Cześć. Cześć. Jak się nazywałeś?
Dawaj, dawaj,
Joey, jak ja się nazywam?
No Mark, nie wiesz co ty, co ty.
Nie wiem, bo nie jestem Mark!
A, a, nie, co ty, nie.
Oj. A! Ale dostał widzowie gonga. A teraz pora na nas, żebyśmy się tam dosłownie zrespili na nich. Widzowie, wiecie co zrobię. Dobra, widzowie, skok! Robimy skok wiary! Bum! Oj, moja postać zginęła, ale zobaczmy reakcję, zaraz wyjdziemy z nią Pennywise'em. No i widzowie, boom! Jesteśmy Pennywise'em! Dorwijmy go! Boże, jaki jestem szybki na tym rage'u! O Boże, ile policji, ile policji! Ja nie mam tak dużo H P, moi drodzy! Fuck! Knockout! Drugi! Ma! Knockout! O nie, widzowie, ej, oni mnie polewają wodą? Widzowie, oni mnie polewają wodą! Zginąłem od wody! Co jest grane?
Mamy go, mamy go.
Coś się zbugowało! Policja mnie zabiła.
Mamy go, mamy go, mamy go, potrzebne wsparcie. Korona, trzysta dwanaście.
O ja pierdzielę, widzowie, ale zrobiłem dym. Ten odcinek się kończy. Jeżeli chcecie więcej mordulców w następnym, zostawcie łapę w górę i suba. Nara.